Sądy miały być wolne, a są powolne. To mam dość wojny sędziowsko-sędziowskiej. Na zakończenie jako przewodniczący Państwowej Komisji Wyborczej, jako sędzia, chciałbym się podzielić refleksją, że mam dość, mam dość wojny polsko-polskiej i warto w tym miejscu przypomnieć jakże prorocze słowa z kwietnia 1939 roku, że są w ojczyźnie rachunki krzywd, obca dłoń ich też nie przekreśli. Nadto mam dość wojny sędziowsko-sędziowskiej. Sądy miały być wolne, a są powolne. Miliony obywateli polskich i tysiące przedsiębiorców zbyt długo czeka na sprawiedliwe rozstrzygnięcia. Mam nadzieję, że panu prezydentowi we współdziałaniu z najwyższymi organami władzy publicznej uda się rozwiązać te kwestie. Niech opatrzność czuwa nad panem prezydentem, nad naszym narodem, nad naszą ojczyzną. Niech żyje Rzeczypospolita Polska.